Witam na kanale Erika Tarot, ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku wagi na czytanie miesięczne na miesiąc listopad. Czytanie oczywiście jest ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami zarezonuje, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Będzie mi bardzo miło i będę ogromnie wdzięczna z całego serduszka. No dobrze, zaczynamy. Zaczynamy. Co u Was, drogie wagi, w miesiącu listopadzie? Zaczynamy od przesłania. No, pięknie, randkowanie. Coś miłego. Zachody słońca, wschody słońca, znów księżyca, czyli nowe początki jakiejś miłości. Światło. Światło zawsze przyciąga światło. No, jeżeli jesteś dobrą osobą, empatyczną, kierującą się serduszkiem, to zawsze to dobro do ciebie wróci. I widać, że tu jest jakiś początek miłości, pięknej miłości, bratnich dusz, fajnego zrozumienia. <clears throat> Także no, fajny miesiąc przed wami. Pamiętajcie, kierujcie się sercem, świećcie, przyciągajcie dobro. <clears throat> Jaki znak? Dla wag będzie tutaj ważny, będzie przychylny. Strzelec. Więc drogie wagi, w miesiącu listopadzie może się pojawić jakiś mężczyzna albo kobieta spod znaku strzelca dla ciebie, ale niekoniecznie może ten znak zupełnie w innym miejscu być przychylny dla ciebie. Zobaczymy teraz wyzwanie. Wyzwanie dla wag. Co będzie trudne dla ciebie? Co będzie wyzwaniem w listopadzie? Wyzwanie dla wagi. No właśnie ta miłość. Przepięknie, aż mam ciareczki. No piękna miłość cię czeka w listopadzie, kochana wago. Zrozumienie, bratnia dusza. Ale dlaczego to ma być dla ciebie wyzwaniem? Będziesz się bał czy bała w to wejść, otworzyć swoje serce na tą miłość? Może już były jakieś wcześniej problemy ze związkami i boisz się wchodzić w coś, bo znów ktoś mnie zrani. Ale tu piękna miłość czeka cię naprawdę. Więc warto się na to otworzyć. Co ci w tym pomoże?
No nie oszukuj ani sama siebie, ani tej drugiej osoby. Jeżeli będzie ktoś się pojawi do takiego pięknego związku, to mów prawdę. Jeżeli masz tam jakąś przeszłość, nic nie ukrywaj, bo to później może się na tobie zemścić. Więc tutaj też nie bądź narcyzem w tym związku. Nie próbuj ugrać czegoś. Tutaj no, warto mówić wszystko jak jest, nie zamiatać jakichś problemów pod dywan, nie oszukiwać i nie uciekać po kryjomu ze strachu, że to znów może się coś złego przydarzyć. Nie uciekaj przed tą miłością. Nie wymykaj się, tak? Otwórz się na to. Otwórz się na tą miłość. A co ci może przeszkodzić? Gwiazda, może masz tu jakieś marzenia do spełnienia, albo zbyt chcesz błyszczeć i za bardzo chcesz, żeby to adorowano cię. Tu trzeba z siebie troszeczkę dać też, ale jeżeli masz jakieś tutaj projekty, hobby twoje, które cię pochłaniają, to jest twoje jakieś marzenia, no to jeżeli za bardzo w to wejdziesz, to nie zauważysz tej osoby, która tutaj obok ciebie jest, która ma przyjść, która będzie twoją naprawdę piękną miłością, więc nie uciekaj od niej, nie zamiataj jakichś tam problemów pod dywan. A może też jakaś przeprowadzka cię czeka i ta przeprowadzka też w tym miejscu, gdzie się przeprowadzisz, spotkasz tą swoją miłość. No, tylko nie możesz za bardzo w te swoje pasje, marzenia uciekać. Nie idealizuj też tego związku, tak? Spróbuj, żeby to było partnerstwo, żebyście byli na równi. Niekoniecznie, że ja muszę błyszczeć, nie? Że mnie mają adorować, że ja będę siedzieć i pachnieć, a niech mnie obdarowują i tak dalej. Tutaj ma być to piękna miłość, wspólna, partnerska, równa. Co jeszcze? Jakie energie cię czekają, Wago, w miesiącu listopadzie? Tu mamy jakieś uzdrowienie sytuacji, bo tu był jakiś konflikt u ciebie.
Królowa mieczy i rycerz mieczy, kobieta z mężczyzną. Tutaj jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, ale widać, że tutaj przyjdzie to uzdrowienie. Przyjdzie uzdrowienie, ale może ktoś tu pomoże. Dla mężczyzn może pojawić się jakaś kobieta, która uzdrowi właśnie jakieś relacje, ale też może coś tu przyspieszyć, może przyspieszyć jakąś znajomość, jakąś komunikację międzyludzką, uzdrowienie, jakieś takie fajne dogadywanie się. No, coś tutaj z komunikacją. Na pewno się uzdrowi coś. Będzie spokój. Zaczynasz ten miesiąc od żalu. Odchodzisz od czegoś. Odchodzisz od czegoś, co już ci nie służy. Możesz właśnie zmieniać miejsce zamieszkania, gdzie spotkasz tą kobietę czy mężczyznę, a może zostawiasz jakąś pracę, może zostawiasz przeszłość za sobą, idziesz do nowego. Dobrze, że się już z tym z czymś uporałeś czy uporałaś. Tak, to jest twoje zwycięstwo. Tutaj jest coś, co ci się udało zrobić. Pożegnałaś się z czymś, czy pożegnałeś się z czymś, co ci nie służyło. Więc ten listopad będzie taki, o, i przychodzi przepiękna miłość. No pięknie, pięknie. Przychodzi piękna miłość do ciebie i widzisz, tutaj dla mężczyzn to może być kobieta już doświadczona. Po przejściach. Może być rozwódką, wdową, no jest, ale będzie to przepiękne uczucie, naprawdę piękne. I tak mi się pokazało w tym przełożeniu, że tutaj, a jeżeli jesteś kobietą, to ty jesteś kobietą doświadczoną i to nowe uczucie już powinno być takie konkretne, prawdziwe, bo ty już wiesz, bo ty już wiesz. Tylko pamiętaj, żeby nie za bardzo błyszczeć i wymagać, nie? Tu trzeba tej równowagi w waszym tym, ale naprawdę przepiękne. Uda ci się coś pożegnać, jesteś zwycięzcą, przychodzi do ciebie przepiękna miłość. Z góry też masz błogosławieństwo co do tego. To jest takie coś, co ci się należy. No piękne uczucie, przepiękne. Tylko uważaj na jakiegoś mężczyznę, który tutaj będzie chciał troszeczkę zakłócić ci ten spokój, tą miłość, nie? On może tu być troszkę krzykliwy, troszeczkę być zaborczy, może ktoś z twojej przeszłości tutaj troszkę ci mieszać, więc no, należy się od tego kogoś odciąć. Tak jak tu widać, odchodzisz od przeszłości, zamknij tą przeszłość, nie przejmuj się tym, co ten mężczyzna ma ci tu do wykrzyczenia. No dobrze, to zobaczmy to uczucia i miłość w tym listopadzie.
Dla wag. No cesarz, cesarz. Tutaj ma coś do powiedzenia jakiś mężczyzna. Chce mieć tutaj wszystko pod kontrolą. Miłość, uczucia dla wag. Nareszcie wchodzisz w jakiś spokój. Tutaj kierujesz się i znów mi się pokazał ten cesarz. Jakaś tajemnica z tym cesarzem związana, jakieś trudne ścieżki. On tutaj lubi mieć dużo do powiedzenia. Musisz tutaj się zrehabilitować, dojść do zdrowia po jakichś trudnościach, kłamstwach, oszustwach z jakimś mężczyzną. No i zobacz, królowa pucharów, no przepięknie tutaj to uczucie, królowa pentakli, ty czujesz się właśnie jak dowartościowana. Tutaj mamy trzy królowe, ty czujesz się, że to jest twój czas, że teraz zaczynasz żyć i pieniądze, i uczucia. Chociaż jest jakiś tutaj problem u ciebie, którego nie chcesz zauważyć, co powoduje jakiś brak w tym uczuciach. Może ktoś tu właśnie próbuje ci przeszkodzić w tych uczuciach, w tej miłości, ktoś z przeszłości. Widać, że tu jest coś, co musisz ewidentnie rozwiązać. Nie możesz uciekać, tak jak mówiłam, nie uciekaj od problemów. Tu trzeba coś rozwiązać konkretnie, zdecydować, odciąć się od czegoś, co powoduje u ciebie takie właśnie braki w czymś, albo finansowe, albo w uczuciach, bo ktoś tu ci przeszkadza. Ale widać, że jesteś w świetnej energii, że tutaj masz tą siłę, masz moc, więc zrób coś z tym, bo jak będziesz tkwić w czymś, co jest niezakończone, niezałatwione, no to no, może być problematyczne, a na pewno jest tu jakiś problem z mężczyzną. No dobrze, zobaczmy jak finansowo. Finanse dla wagi. Jakaś rana serca, także mówię, tutaj pojawia się jakiś mężczyzna, który spowodował ranę w serduszku i znów ta tajemnica, jakieś tutaj niewyjaśnione sytuacje albo coś przekazano ci, co nie do końca było prawdą. Ale widać, że z tego wychodzisz, tutaj znajdujesz ten środek, jakiś, ten mag może też Ci pomóc, że zaczynasz właśnie wzrastać, wiesz, że jesteś do czegoś zdolny, ale tu początek listopada no, może być trudny. Możesz stracić pracę, może ktoś w pracy Cię zranić, może właśnie ktoś, współpartner troszeczkę Cię zranić, bo tutaj będą finansowe sprawy, finanse albo praca, to tutaj coś dostaniesz po serduszku właśnie, coś Ci będzie utrudniało ten początek listopada, ale Ty dzięki tej miłości, dzięki tutaj pewności już siebie, bo Ty coś zostawiasz za sobą, Ty już jesteś zwycięzcą, więc masz tą siłę, wiesz, do czego jesteś zdolny czy zdolna. Ruszasz, mimo tego, że ta ścieżka przed Tobą będzie trudna, ale ty już masz tą siłę, ty masz tą intuicję i instynkt zachowawczy i wiesz, jak pokierować swoim życiem, żeby było tych pieniędzy więcej. No tutaj jesteś tym zwycięzcą właśnie. Także poprawa finansowa powinna być. Początek troszeczkę trudny, coś w tych finansach się zadzieje. Ale tutaj widać, że jest poprawa. Ta miłość cię uskrzydli. Doda ci siłę. Jeżeli tutaj byłeś w jakichś związkach już, to tutaj może się rozwinąć tylko. Tylko serduszkiem tutaj zadziałasz coś dobrego, zdziałasz coś dobrego miłością. Tylko jeżeli tu już byłeś w dłuższych związkach, to tu ta miłość i finanse są całkiem dobre. Tutaj wszystko się zgadza, tylko jest jakiś problem do rozwiązania. Może tu z mieszkaniem jest jakiś problem. Trzeba jakoś rozwiązać, gdzie będziecie mieszkać i tak dalej. Może brak tego mieszkania, brak możliwości. Może troszeczkę tutaj coś utrudnić. Ale wszystko dobrze się skończy. Przepiękna historia dla Was. No i zobaczcie, co mam na końcu talii. 10 pucharów. Piękna miłość, błogosławieństwo z góry. No, och, aż mam ciareczki, pięknie. No i jaka rada dla Was, wagi? No, realizuj, pokaż, jak wyjątkowy jesteś. Nie bój się pokazać, nie oszukuj, nie chowaj czegoś, nie ukrywaj. Pokaż się, nie uciekaj, tylko pokaż się, jak ty wyjątkowy jesteś. Naprawdę warto. I to w pracy, i w miłości. Jak wyjątkowi wy jesteście. Jako para. Nie ukrywajcie się. Ta miłość jest przepiękna. Dziękuję Wam bardzo i życzę udanego miesiąca.